Czy to też się wiąże z czymś ta kapliczka?
No tutaj nad tą kapliczką jest taki znak specyficzny Augustianów, tego zakonu, do którego należał ten yy, zamek u góry. No i tutaj jeszcze jest zachowana taka Madonna niesamowita leśna, że to niezniszczone jest. Rysiu, zrobisz to zdjęcie tej Madonny? Da ci się radę bliżej.
To jest jeszcze po niemieckie?
No, augustiańskie. To tych Augustianów z Francji, tam u góry masz nad nią ten znak A R, nie wiem, czy widzisz go. Takie jak literka R, ale on powinien być jeszcze do góry, ta pałeczka środkowa podciągnięta i wtedy to jest A R. Augustianie regularnie, on się tak nazywa. Nie wiem, czy dobrze mówię, R wymieniam. No a tutaj zobacz, widzisz ten zamek? Popatrz teraz, Rysiu. Zobacz, jak zamek pięknie widać, popatrz.
To jest tył górki?
No. No, także można by było jak wysiłek z tej strony podejść, jakby się chciało.
Nie wiem, jak oni robią to na tym, a wiesz, jak moi sobie radzili, bo moi zawsze mówili. E, tam kamienie to oni w Winówku i tak, tam do Biedronki.
Fajne.
Zakupy robili w Biedronce i tak, gotowe to jest wszystko, na przykład e, płytę w koszyku pomidorowy.
To jest fajnie.
Żeśmy się spiknęli razem. Pamiętasz, jak tam się umawialiśmy się i nie dochodziło?
No. Myśmy się umawiali wcześniej chyba, nie?
No umawialiśmy się i tak.
No ja cię chcę tu zostać jeszcze.
Albo z, z młodszym Czesiem tego, e, albo z nią, o, ten ją, ją jakiś czas tam też nie można było zabrać.
Reto!
Szkoda, że za tydzień nie będziemy mogli.
Nie, ja jeszcze wchodzę.
A Dusia, poślizgniesz się, wpadniesz do wody. Wymo wymocz, zmoczysz sobie tenisówki całe.
Wiem, przecież ubrałem.
No ale to widzisz, dla nich radość prawdziwa, to taki strumyczek jak w górach.
No to powiedziałam, żeby tenisówki ubrała, bo adidasy ciężkie są jak na łopanie lodu.
Ale!
Za gorąco. Ale na takie łażenie, no to porządniejsze buty.
Fajnie tato.
Fajnie tak spływa po tych małych kamyczkach.
Dobra, już wyjdź stamtąd.
No ciurka, ciurka tutaj, tutaj, to widzisz ta woda tutaj. Słyszycie?
No.
Jak ciurka woda.
No, słyszymy. Tam.
Może sobie schować.
A pokażcie, jak to wygląda.
O tutaj.
Pełno tego? O, no komuś się coś wysypało. Też masz? Mhm. Komuś się coś wysypało. Jakaś musiała się zerwać ta.
Ale one nie mają dziurek.
Wam wrzucę się do kieszonki. Bo można to uszkodzić.